Hello!
Cześć.
Cześć!
Ty podobno Kowalski jesteś.
A gdzie to napisali?
No, tu mam na kartce.
A, to może jestem. Okej, jestem.
No, a tu też pisze, że jesteś liderem. To jest coś od lizania?
No do wczoraj byłem, dzisiaj nie wiem, czy mnie nie wypierdolą. <laughs>
No to jesteś liderem w projekcie qlogos. Co to znaczy być liderem w projekcie qlogos?
To znaczy, że kurczę, rządzisz tutaj.
Rządzenie ci się włączyło. No tak, no w sumie w kuchni nie możesz, to musisz tu.
Tak. Pierdolec taki mi się włączył.
No właśnie, to jest jak Piotr opowiada, że jak zostaniesz kim posłem albo senatorem, to wtedy ci opierdala, nie?
To momentalnie odpierdala pierdolec i mi już odpierdoliło.
No właśnie. Co ty tu jeszcze nabazgrałeś? Podobno wspaniała społeczność. O co to chodzi z tą społecznością?
No wspaniała. No coś źle czytasz, czy co? No zajebista, no atmosfera zajebista. Nikt nikogo nie ocenia. Co więcej, przyjaciół mam dużo.
Tak, to prawda.
Nowych. Wspaniałych.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Przyjazna atmosfera podobno też jest.
Oczywiście, ponieważ posługujemy się komunikatem otwartym i to powoduje, że jesteśmy do siebie i życzliwi, i negatywnie nikt nikogo nie ocenia. Jest po prostu super.
Coś tu pobazgrałeś o zakazanej wiedzy. O co to chodzi? W sensie o seksie oralnym coś Piotr mówi?
Ale to nie, to nie jest zakazana akurat wiedza. My się uczymy takiej wiedzy, której normalnie się nie nauczysz.
Aha, okej.
Tego nigdzie nie ma lub jest to gdzieś no, przeszmugulowane podziemnymi kanałami, a to jest wiedza, która przystosowuje cię do życia we współczesnym świecie. Tak naprawdę.
A
No oczywiście tę wiedzę otrzymujemy od najlepszego szkoleniowca w Polsce i jednego z najlepszych na świecie, samego naszego legendarnego Piotra Tymochowicza,
zwanego guru.
guru sekty qlogos.
O! No właśnie. No a ostatnio robiliście szkolenie, w sensie szkolenie, takie wprowadzenie, bardzo fajne robiliście z Romanem, z Elżbietą, ze Sławkiem, tak?
No tak, wchodzimy w szkolenia z rynku kryptowalut, bo nie tylko ja, ale większość mądrych głów na świecie uważa, że to jest przyszłość po prostu. Wyprze to klasyczną ekonomię i nieodzownie Przy tych teraz maksymalnych kontrolach przez banki, przez polityków, to jest jedyna droga słuszna, żeby zabezpieczyć swoje finanse.
Żeby być wolnym człowiekiem.
I żeby, tak, bo trzeba pamiętać, że żeby osiągnąć wolność osobistą, trzeba najpierw osiągnąć wolność finansową. I tu właśnie osiągamy te.
Wchodzicie wy!
Tu w qlogos. Właśnie to robimy.
Wchodzicie wy wtedy, tak, dobrze.
Tak, tak.
Jak można do was dołączyć? Trzeba, nie wiem, tam krew sobie upuścić, zadzwonić do diabła.
No, baranka trzeba mieć ze sobą
W sensie, żeby się z nim bawić.
no, wiesz co, nie? I dopiero możesz do nas przystąpić. A tak na poważnie, to wystarczy się z jednym z nas skontaktować. Jeśli chcecie skontaktować się z takim trochę wariatem jak ja, to możecie ze mną. A jeśli chcecie kogoś poważniejszego, to mamy wielu wspaniałych konsultantów. Wystarczy do jednego z nich napisać albo zadzwonić i bez jakiejkolwiek wiedzy o kryptowalutach, o czymkolwiek, oni Was wprowadzą do naszej społeczności, do naszego projektu, gdzie można nabyć zajebistą wiedzę i nieźle zarabiać.
No co, no ja czekam, ja po prostu czekam, aż będziesz już tak bogaty, że w końcu będziecie na mnie stać. Pozdrowienia!
Oj, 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 oj.
Pozdrowienia od Samanty!
Cześć Wam.
Cześć!